Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Witam, witam mordeczki, filmik na czwartek, seria dzienna, będzie piłka nożna, koszykówka, hokej i trochę tenisa. Zapraszam do oglądanka, zaczynamy jak zwykle od piłeczki nożnej bombeczką. Bombeczką z Bliskiego Wschodu, czyli dość daleko, egzotycznie, 7:40 gramy na Damak z Al-Shabaab. Tak jak mówiłem, Liga Arabii Saudyjskiej, ale nie wiem, czy to jest ta pierwsza czy druga, ale bodajże jest to ta podstawowa Liga Arabów. Lecimy dalej, mamy kursiki powyżej 2-0 i tutaj Madureira z Portuguesą. Na jedynce 2,20 Liga Brazylijska, a brzmi portugalsko. Atlas Toluca, jedynka 2,15 Liga Meksyku. Czwartkowe remisiki to Anorthosis Omonią 3,20 Liga Cypryjska i Adana Fenerbahce 3,60 Turcja. Do tego Comunicaciones z Kobanem 3,30 Gwatemala. Kupon królewski na czwartek z piłeczki nożnej to Real Madryt z Walencją na overze 2,5 bramki. Do tego mamy Atlas z Toluką po całości, tak więc pozycja z Ligi Meksyku wbiła się do nas na kupon królewski i daliśmy ją po całości, tak więc trochę wariujemy. Do tego mamy Konyaspor z Istanbulsporem. Również Konyaspor po całości, Liga Turecka oczywiście, a 2,295 do odbioru, jeżeli to się zazieleni. Tak więc trochę ryzykujemy, no ale nasze wskaźniki mówią, że tak właśnie powinno być. Dalej mamy koszykówkę i zaczynamy jak zwykle handicapami. Mamy mecz Barcelony z Bayernem, ale jest to mecz w koszykówkę, pamiętajcie, i jest to mecz oczywiście z Euroligi. Bayern jest dużym underdogiem, naprawdę bardzo dużym, bo skoro na podwojenie handicap jest plus 10,5, no to naprawdę musi być duża dysproporcja między tymi drużynami. My sądzimy jednak inaczej i dodajemy 10,5 punkta Bayernowi. Druga pozycja to pozycja z amerykańskiego NBA, Houston gra z Oklahomą. Oklahoma jest faworytem i odejmujemy 6,5 punkta drużynie Oklahomy. Gramy na klasyczne podwojenie dwójeczką. Czwartkowe overki to Philadelphia Orlando, 230,5 jest pułap, na podwojenie oczywiście overek, do tego Boston Brooklyn 226,5 jest linia ustalona. Mamy kuponik królewski z koszykówki, a tutaj Bayern na handicapie 14,5 plusowym. Do tego Utah po całości w meczu przeciwko Toronto. Oczywiście jest to klasyczna kazetka, czyli włącznie z ewentualną dogryweczką. Do tego overek punktowy 225,5 w meczu Philadelphia-Orlando. 1770 do wyjęcia z tego kuponiku królewskiego na koszykówkę, a z hokeja zaczynamy bombeczką. Bombeczka jest ze Szwecji, pierwszej ligi szwedzkiej i tutaj gra Timra z HV71. Tu nie jest Timta, tylko Timra. Oczywiście jak zwykle literówka musiała nam się wbić w prezentację. Gramy dwójką i płacą za to 4-0. Tak więc taka bombeczka z hokeja.
Kursy powyżej 2,0 to czeskie Budziejowice z Mountfield na dwójce 2,35 Liga Czeska i Cortina Ritten jedynką 2,20 jest to Alpejska Liga Hokeja. Czwartkowe remisiki Saginaw Flint 5-0 za to aż płacą, a jest to Liga Kanadyjska. Do tego mamy pozycję z AHL, Texas Iowa i pozycja z NHL Buffalo Carolina za 4,15. Takie remisiki. Królewski kuponik na hokeja to Mountfield. Oczywiście zwycięstwo włącznie z dogrywką i ewentualnymi rzutami karnymi. Mamy Skellefteå przeciwko Oskarshamn, taka drużyna w Szwecji. Tak więc Liga Szwedzka i gramy ją po całości. Do tego mamy overek 5,5 Buffalo Carolina. Do wyjęcia 2030 z tego kuponiku królewskiego na hokeja, a dalej mamy już kuponik z tenisa. A na nim oczywiście ten sam turniej. Jedziemy i tutaj mamy Watson. Watson gra w meczu przeciwko Han. No i myślimy, że ją pokona. Do tego dorzucamy Tatianę Marię, czy Marię Tatianę w meczu przeciwko Jastremskiej. No i Hibino. Nao Hibino na plusowym handicapie 6,5. Duży handicap dali Nao Hibino, bo 6,5 naprawdę jest dużym handicapem. Gra przeciwko Kostiuk i myślę, że to będzie dość wyrównany meczyk, tak więc nie wiem, skąd takie linie u buka. No ale jeżeli są, no to można z nich korzystać. 1600 do wyjęcia z kuponiku na tenis, a Liga Typera to mecz Realu Madryt z Walencją. Odpowiedź jest warta 5 punktów do rankingu Ligi Typera, a typujemy do godziny 21. O tej godzinie zaczyna się meczyk, no i tutaj musicie już wszystkie komentarze swoje oczywiście wrzucić. Tak wygląda aktualny ranking Ligi Typera na chwilę obecną. Na pierwszym miejscu Bart, na drugim Pan Po, a trzecie miejsce to Paweł Luszczak. Takie mamy top 3 póki co, a kolejna aktualizacja we wtorkowym filmie statystycznym. Ja zapraszam wszystkich do grup VIP-owskich. Mamy je oczywiście z różnych dyscyplin. Jak wiecie, podwyżeczka cen przed Wami. A jeśli macie ochotę dołączyć do którejś z grupek, zapraszam na sportpredictions.pl@gmail.com. Możecie również wspierać kanał. Dla wspierających są dodatkowe filmy z kuponikami. Kolejny filmik dla wspierających wleci przed weekendem i będzie to filmik z kuponami do top lig europejskich. Aby zostać wspierającym, wystarczy kliknąć przycisk Wesprzyj. Taki przycisk znajduje się przy każdym z moich filmików. A tak wygląda statystyka serii filmowych na chwilę obecną. Postaramy się wrzucić film statystyczny z poprzedniego tygodnia jak najszybciej będzie to możliwe. Może wyrobimy się i w dniu dzisiejszym, być może w jutrzejszym, zależy kiedy YouTube obrobi nasz filmik, ale pojawi się on na kanale i oczywiście zobaczycie tutaj zmiany liczbowe w co po niektórych pozycjach. Na kanale macie dostępny film na Fame MMA, już w sobotę waleczki dla Was. Zapraszam zobaczyć, jak my to widzimy, a ja już teraz dziękuję Wam za uwagę. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę i do usłyszonka w kolejnych filmikach.